Widzicie tego psa? A ten się boi, że <laughs> do basenu on będzie w basenie siedział niedługo. <laughs> A pies, a kto jest najlepszy z najlepszych? Pamiętaj, jestem sobą, jestem majorem. Tutaj nikt dla mnie nic się nie stanie. Idź sobie. Pobiegaj sobie. Widzicie? Słyszycie? On chce przebywać razem z nami. O. Mówicie, że ja jestem nikim. Ja jestem sobą, bo jestem majorem.